Chwała Jezusowi Chrystusowi. Witam, kochani, serdecznie. Jezus jest Panem. On jest drogą, On jest prawdą, On jest życiem. Chwała Bogu. Jezus jest Panem. Halleluja. Kochani, chciałem dzisiaj powiedzieć na temat pięciu fundamentalnych objawień Pisma Świętego. Są to rzeczy ekstremalnie ważne, żeby poznać żywego Boga i chodzić w Jego mocy zmartwychwstania, czyli chodzić w duchu, a nie w ciele. Biblia nas naucza i inspiruje do tego, aby dojść do dojrzałości duchowej i chodzić w duchu, a nie w ciele. Więc, kochani, pięć fundamentalnych objawień Pisma Świętego, które każdy człowiek, każdy powinien przyjąć od Boga jako objawienie za pośrednictwem nauki Pisma Świętego. To jest ekstremalnie ważne. Pierwsze oczywiste objawienie dla każdego człowieka na tej ziemi jest takie, że zbawienie jest tylko przez Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest jedynym Zbawicielem, On jest jedyną drogą do Ojca, do Królestwa Bożego. Biblia mówi, nie dano ludziom innego imienia, przez które mogliby być zbawieni. Imię Jezus to jest imię ponad każde imię. Na dźwięk imienia Jezusa zegnie się każde kolano w niebie, na ziemi i pod ziemią i każdy język wyzna, że Jezus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Więc, kochani, widzimy wyraźnie, że jest tylko jedna droga zbawienia. Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Na świecie jest setki różnych religii. Religie są w przeróżnych krańcach ziemi i mają przeróżne wierzenia. I ktoś może powiedzieć, skąd ja mam wiedzieć, że akurat Pismo Święte jest od Boga, dlaczego Jezus jest akurat Zbawicielem? Kochani, to jest dosyć proste. Jest tylko jedna księga namaszczona Duchem Świętym i mocą, która jest ponadnaturalna i która pochodzi z nieba. Wszystkie inne religie, bez względu na to, jak się nazywają, wszystkie są przeciwne Pismu Świętemu, czyli przeciwne Chrystusowi. Biblia to jest nauka Chrystusa, a wszystkie inne religie są naukami Antychrysta, czyli przeciwnymi do Biblii. Wybór jest niezwykle prosty. Bóg mówi: kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo, wybierz przeto życie. Czyli albo wybierasz naukę Chrystusową i Pismo Święte, czyli życie, albo wybierasz jakąkolwiek chcesz religię, czyli przeciwną Biblii, pochodzącą od Antychrysta.
Jest tylko Chrystus i Antychryst. Nie ma żadnej innej opcji, czyli są tylko dwie opcje na ziemi, nie setki. Jest setki religii, ale są nadal tylko dwie opcje. Chrystus i Antychryst. Święta nauka Biblii i zbawienie tylko przez Jezusa Chrystusa, albo wszystkie inne nauki przeciwne nauce Chrystusa. Więc wybór jest prosty. Życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie, mówi Bóg, czyli wybierz zbawienie w Jezusie Chrystusie. Okej, to jest pierwsze fundamentalne objawienie, od którego zaczyna się drogę z Bogiem. I Biblia mówi w liście do Rzymian 10:9. Jeśli uwierzysz w sercu, że Jezus jest Panem i wyznasz to ustami, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Jezus jest Zbawicielem. Okej, drugie objawienie. Ekstremalnie ważne z nieba. Łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Czyli musimy zrozumieć niebiańską prawdę, że łaska Boga daje nam zbawienie przez naszą wiarę. Czyli zbawienie pochodzi całkowicie z łaski. Co to znaczy? Łaska to jest niezasłużona przychylność. Ty nie możesz zasłużyć na łaskę Boga, bo inaczej nie byłaby to łaska. Nikt z nas, nie wiem jak dobry by chciał być, mógłby starać się być najlepszą osobą na świecie, nie zasługuje, żeby przebywać w świętości Boga. Bóg jest tak święty i czysty, że nikt nie mógłby być zbawiony, bo w oczach Boga każdy z nas jest grzesznikiem, a karą za grzech jest śmierć. Natomiast darem łaski Boga jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Więc wyraźnie widzimy, że łaską zbawieni jesteśmy przez wiarę. My musimy uwierzyć, że Chrystus jest Panem, że Jezus jest Panem, że Bóg istnieje i nas kocha. Kochani, łaska to jest coś, co musimy mieć objawione w głębi naszych serc. Nie możemy się chlubić niczym przed Bogiem. Nie możemy Bogu niczym zaimponować. Nie możemy zasłużyć na cokolwiek. Biblia mówi, że Jego święta krew została przelana na krzyżu Golgoty, która jest zapłatą za nasze grzechy. Nie ma mowy o jakiejkolwiek naszej zasłudze, kochani. My mamy tylko wierzyć w łaskę, czyli w Jezusa. I zbawienie pochodzi z łaski przez wiarę. Halleluja. Trzecie, bardzo ważne objawienie z nieba, które jest nauką Pisma Świętego, jest Chrystus w nas.
Kochani, ta tajemnica była zakryta przez całe wieki. W liście do Kolosan jest napisane, że tajemnicę zakrytą od wieków i od pokoleń, a teraz objawioną świętym Jego, którą jest Chrystus w nas, nadzieja chwały. Kochani, Biblia mówi, że Bóg nie jest gdzieś daleko w kosmosie czy w jakichś miejscach kompletnie nieznanych dla nas, gdzieś oddalony w jakimś tajemniczym miejscu. Nie. Biblia mówi, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Ducha Bożego, który mieszka w was? W momencie, gdy przyjmujesz Jezusa do swojego serca przez wiarę, rodzisz się na nowo, czyli rodzisz się z Ducha Świętego. I Biblia mówi, my, narodzeni z Ducha Świętego, jesteśmy świątynią Boga. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Kto się łączy z Panem, jest z Nim jednym duchem. Więc Bóg jest we mnie. Chrystus we mnie, nadzieja chwały. Kochani, to jest niezwykle ważne objawienie z nieba. W dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty zstąpił z nieba na ziemię. I gdzie zamieszkał? W budynkach, w budowlach? Już nie. W Starym Testamencie Bóg kazał zrobić świątynię według wzoru, jaki przekazał. Najpierw Mojżesz zrobił przybytek, a później Salomon zrobił świątynię. Natomiast gdy Chrystus umarł na krzyżu, zasłona rozdarła się od góry do dołu i chwała Boża opuściła miejsce najświętsze. I w dniu Pięćdziesiątnicy, gdy stąpił Duch Święty, On zamieszkał już w innej świątyni, świątyni ludzkiego ciała. Więc Bóg jest w nas, kochani. Chrystus w nas. My jesteśmy świątynią Ducha Bożego. Czyli to jest niezwykle ważne objawienie z nieba. Chrystus we mnie, nadzieja chwały. Czwarte, bardzo ważne objawienie to jest poznanie miłości Chrystusowej. Ja przeczytam teraz bardzo ciekawy fragment z listu do Efezjan, który naucza nas, jak ważne jest poznanie, przyjęcie objawienia miłości Chrystusowej. To jest Efezjan 3 od 17 wersetu. Aby Chrystus przez wiarę mieszkał w waszych sercach, a wy przez wiarę mieszkał w waszych sercach, abyście zakorzenieni i ugruntowani w miłości mogli pojąć wraz ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość, długość, głębokość i wysokość, i mogli poznać miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie, abyście zostali napełnieni całkowicie pełnią Bożą. Czyli Biblia mówi, że poznanie miłości Chrystusowej przewyższa wszelkie poznanie.
To jest coś niesamowitego. Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa bojaźń. Kto się więc boi, nie jest doskonały w miłości. Kochani, poznanie miłości to jest poznanie Boga. Miłość to nie coś. Miłość to żywy Bóg. Bóg jest miłością. I miłość objawiła się, że Chrystus umarł za nasze grzechy. Miłość objawiła się w łasce z nieba, czyli niezasłużonej przychylności. Miłość objawiła się w tym, że Bóg zamieszkał w nas i my staliśmy się duchem, staliśmy się świątynią Ducha Świętego. Miłość wprowadza nas we wszelką prawdę. Biblia mówi, że Duch Święty wprowadzi nas we wszelką prawdę. Bóg jest miłością. On wprowadza nas we wszelką prawdę tajemnic Królestwa Bożego przez poznanie miłości Chrystusowej. Halleluja. I piąte, niezwykle ważne objawienie Pisma Świętego jest takie, że bez uświęcenia nikt nie ujrzy Boga. Przeczytam ten fragment. To jest list do Hebrajczyków 12:14. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do świętości, bez której nikt nie ujrzy Pana. Co to oznacza? Po pierwsze, uświęceni jesteśmy krwią Chrystusa i nasz duch jest zbawiony przez łaskę bez naszych uczynków. Natomiast za pośrednictwem wiary. I widzimy teraz bardzo wyraźnie, że uświęcenie ma dwa zupełnie różne poziomy. Pierwszy to jest przyjęcie Chrystusa, który nas uświęca swoją świętością. On nigdy nie zgrzeszył i uświęca grzeszników. I to jest pierwszy punkt. Uświęcenie przez krew Jezusa, przez Jego łaskę, otrzymanie Jego sprawiedliwości. Ale na tym to się nie kończy, bo Biblia mówi, żeby na tym fundamencie łaski żyć życiem świętym, czyli pokutować, odwrócić się od grzechów i być wykonawcą Słowa Bożego, a nie tylko słuchaczem. Wiara bez uczynków jest martwa. Więc uświęcenie na fundamencie łaski polega na tym, że człowiek odwraca się od starego, grzesznego życia i chce żyć życiem świętym. Bohaterowie wiary, o których czytamy w Piśmie Świętym, byli to wykonawcy Słowa Bożego, a nie tylko słuchacze. Bohaterem może być tylko ten, kto jest wykonawcą Słowa. I oni dokonywali zadziwiających rzeczy w mocy Ducha Bożego. Czynili cuda, znaki, pokonywali królestwa. Jeden żołnierz pokonywał 1000 żołnierzy armii wroga. Były wskrzeszenia z martwych, uzdrowienia z nieuleczalnych chorób, a przede wszystkim zbawienie, które pochodzi przez moc Ewangelii.
I teraz jeśli my chcemy być uświęceni, to musimy odwrócić się od życia takiego, jak żyje świat i iść za Chrystusem. Jezus powiedział, starając się zachować życie, stracisz je. Ale jeśli ze względu na mnie zrezygnujesz z własnego życia, zyskasz je. Ja jestem drogą, prawdą i życiem, mówi Jezus. Więc On prowadzi nas do tego, aby uświęcić się przez odwrócenie od starego życia, pokutę z grzechów i pójście w stronę światłości, bycie wykonawcą Słowa Bożego. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Kochani, te 5 objawień pochodzi z Pisma Świętego. Można by na każde z nich mówić bardzo, bardzo dużo. Ja chciałem, kochani, was dzisiaj zainspirować do głębokiego studiowania Pisma Świętego i do przyjmowania niebiańskich objawień Królestwa Bożego. Czyli dzisiaj to, co przekazuję, to pierwsze objawienie. Zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie. Łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, żeby się kto nie chlubił. Chrystus w nas, nadzieja chwały. My jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Poznanie miłości Chrystusowej przewyższa wszelkie poznanie i uświęcenie, bez którego nikt nie ujrzy Boga. Modlę się, kochani, teraz, aby potężna moc dotknęła waszego serca, aby siła z nieba wypełniła wasze życie, aby teraz Duch dotknął was i aby niebiańskie błogosławieństwo spłynęło na każdy element waszego życia. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.